W tym roku jest bardzo ciekawy program w piątek, bo w piątek wieczór wystąpi, wystąpi właściwie zespół polsko-ukraiński Zazula. Nowość w tym roku będzie, jesteśmy ciekawi, jak zareagują na to ludzie. Chcemy, chcemy również robić tak zwane lejoki. Naprawdę były imprezy, gdzie średnia była siedemdziesiąt plus. No i to wtedy bardzo mnie smuciło, że tylko my, starszacy, jak my się nazywamy, to przyszli na jajecznicę, na zarządowe zebrania i nie było młodych ludzi.
Szanowni Państwo, witamy w kolejnym odcinku Zwrotowiska. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest prezes miejscowego koła P Z K O w Jabłonkowie, pan Andrzej Göbel. Cześć.
Cześć, cześć Alinko, kłaniam się.
<laughs> Cześć, cześć. Cześć, dobry. Dalszy odcinek, który nagrywamy po naszemu, bo ten, który był zeszły tydzień, też był po naszemu, bo my mówili o feryjach z Jewką Trzyńczanką. Możecie się podziwać u nas na YouTubie, na sto procent go nądziecie. A dzisiaj mówimy po naszemu tymu, że będziemy mówili o Gorolskim Święcie, a o Gorolskim Święcie isto najlepiej mówić w języku goroli, czyli w języku tych, których to jest święto.
To z tym językiem to jest tak, że ja sobie zawsze myślał, że najlepiej po polsku tu mówić, no ale teraz byliśmy z delegacją we Wiśle na konferencji prasowej T K B. No i dużo, dużo tam tych delegatów mówiło też gwarą, jak śląską, tak, tak tu naszą gorolską, także ja później też rozmyślał, czy starać się całkiem po polsku mówić, albo tą naszą gwarą, a jednak lepiej, że zrobił, bo mówię naszą gwarą i wszystkim się to bardzo podobało.
<laughs> Dobra, także dziś sobie też poopowiadamy trochę po naszemu. E, posłuchaj, za tydzień Gorolskie Święto.
Mam nadzieję.
E, <laughs> no, jak się, jak się czujesz?
<laughs>
<laughs>
No, no to trudno tu uczucia powiedzieć, bo jest mnóstwo pracy, którą musieliśmy zrobić, bo właściwie całe Gorolskie Święto to tak dla tych, dla całego za-, zarządu, bo to nie <laughs> moja praca, czy tylko nie moja praca, ale głównie praca zarządu.
Mhm.
Naprawdę intensywnie pracujemy z wszystkimi, wszystkimi stronami, które trzeba załatwić.
Mhm.
To jest od spraw technicznych, przez te sprawy kulturalne, przez te sprawy gastronomiczne i organizacyjne. Także mnóstwo, mnóstwo pracy od wszystkich. No i właściwie już, już to zapinamy na ostatni guzik. Jeszcze tam mamy jakieś spotkania z milicją, jeszcze tam mamy jakieś prze-, przebieranie tych różnych Chat, co, czy bud, czy jak to powiedzieć, co się sprzedaje. Tam jeszcze trzeba zrobić jakieś te rewizje.
Mhm.
No i właściwie, właściwie może się wszystko we, w piątek o czwartej rozpocząć, bo, bo rozpoczęcie całego Gorolskiego Święta będzie, że nasz starosta, burmistrz wręczy mi klucze od miasta Jabłonkowa, no i miasto Jabłonków będzie cały, cały weekend właśnie pod znakiem Gorolskiego Święta.
Czyli zostajesz w zasadzie w gruncie rzeczy prawie że burmistrzem na te trzy dni.
No tak, <laughs> tak na wesoło, tak.
<laughs>
No, no, jest dużo, jest dużo imprez na tym Gorolskim Święcie, no to trochę będę musiał się poruszać z jednego miejsca na drugie, bo, bo tam jak, jakieś są wernisaże, jakieś kawiarenki, jest kawiarenka pod Pegazem, to co zawsze było, to jest właściwie na tym Gorolskim Święcie, no a oprócz tego jeszcze mamy taki trochę, trochę duży, duży, no jak to powiedzieć, <laughs> duże jabłko do zgryzienia, czy jak to nazwać, no bo w niedzielę nas czeka bardzo, bardzo ważna delegacja i przyjadą goście z Warszawy i przyjedzie pani marszałek Senatu z całą delegacją, no i to trzeba trochę, trochę zabezpieczyć wszystko oprócz miejsca, cateringu i zabezpieczenia po prostu tych miejsc, gdzie pani marszałek będzie chodzić, no to trochę mamy kłopoty, no mamy trochę pracy z tym, żeby to wszystko dopiąć na ostatni guzik, także...
Mhm. No to wiesz, no ale taki, ta, ta, tacy goście nie przyjeżdżają każdy dzień.
No właśnie, jak tak stwierdzałem, no to chyba najważniejszy gość, który tu będzie w Jabłonkowie od czasów Gorolskiego Święta, bo byli tu kiedyś czescy premierzy, jak to pan Topolanek, tak, tak pan Pithart, no ale właśnie marszałek, marszałek Senatu to jest trzecia najwyższa funkcja w Polsce. No i to jesteśmy z tego z jednej strony bardzo, bardzo zachwyceni, że nas uczczą takim, tak, taką wizytą, ale z drugiej strony no, trzeba trochę koło tego trochę, trochę tego czasu i ludzi po prostu, żeby wszystko grało i śpiewało na ostatni guzik.
No, już masz wybiglowaną koszulę gorolską?
No już, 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 już cały strój gorolski, że chcę douszyć. No i dołek chcę to uszyć w Jabłonkowie, bo ze mnie, ze mnie to jest taki trochę patriota. No bo mówili, no w Polsce wyjdzie taniej, no może by mnie wyszło taniej, ale ja chciałbym po prostu tu, żeby nasi ludzie mieli pracę i żeby naszym ludziom po prostu dać, dać, jak się to mówi, zarobić, bo, bo to nie,
Mhm.
Nie jest żaden problem wyjechać nie do Polski, ale jednak myślę, że nasi rzemieślnicy mają też super, super dobre produkty, no i trzeba te, z tego korzystać.
Mhm, także może nowy Gorolski strój.
Nowy, całkiem nowy.
Gorolskie Święto będzie jako dycki w Lasku Miejskim. Jak to wygląda teraz w Lasku Miejskim? Są tam jakieś nowości?
W Lasku Miejskim właściwie wszystko zostało po staremu z, te, z tych różnych bud. Akurat żeśmy tam przed Jurowicami zrobili, zrobili no, nową tą terasę, gdzie, gdzie goście właśnie będą siedzieć, bo to już było zgnite, to żeśmy zrobili taką, dwie takie duże brygady tych naszych P Z K-owców, no i później jeszcze na dole też żeśmy porobili, porobili nowe, nowe, nową też terasę u tej dolnej budy, no i o, oczywiście wszystkie nowe e, takie te poręcze, żeby było bezpiecznie, że ktoś jak się oprze, to żeby nie przyleciał.
Mhm. Że, żeby pani marszałek Senatu nie spadła.
No, no, no. Mam nadzieję, bo nie wiem, jak wy planujecie zwrot, ten udział tam na tym Gorolskim Święcie, ale nie wiem, czy mi się uda, bo to nie zależy tylko ode mnie, ale chciałbym poprosić pa-, panią marszałek i pana hejtmana, żeby jakoś po obiadku, żebyśmy przeszli ten cały areał, no i żeby po prostu obejrzeli tych naszych rzemieślników, żeby się popatrzyli, bo właściwie nowość tam jest teraz, Teatr Bajka będzie pokazywał te kukiełki, jak, jak się, jak się właśnie wyrób tych kukiełek, no i, i będzie tam kąt, kątek dla dzieci, no i także tam są nowe rzeczy, które nie były w tamtym roku.
Mhm.
No ale chciałbym zrobić temu propagację, bo tak, jak tam zajdziesz ty albo ja, no to nikt nie zauważy, nie? Ale jak tam pani marszałek albo pan hejtman obejdzie, no to wszystkie te media, no to będą robili zdjęcia, no a to my reklamę zrobimy właśnie tym rzemieślnikom, ale nie wiem, czy się mi uda.
Znaczy ja sobie myślę, że się podarzy, bo tak czemu by się nie miało, że e, jak się jakieś specjalne placki do, ze specjalnymi szpyrkami do pani marszałek już rychtujecie?
No. No to, to każdym rokiem, a nie tylko do pani marszałek, to do wszystkich, to, to tam, to tam właściwie e, były takie myśli, nie, żeby się tam zrobiło jakiś stół, e, jakieś tam e, jedzenia, kaczki, nie kaczki, no i na szczęście żeśmy się wczoraj na zarządzie umówili, że po prostu zostawimy to tak, no i co pani marszałek sobie zażyczy, no to to przyniesiemy rzeczy, placki, ale takie placki jak byś jadła ty albo ja, czyli żadne tam nic, nic innego, czy bachora, czy cokolwiek pani sobie zażyczy skosztować, czy pan hejtman tak samo, no to będziemy służyli, bo to właściwie pan hejtman i pani marszałek to najwięksi sponsorzy tego Gorolskiego Święta.
Najwięcej nam pomogli z tym, no i to trzeba uczcić tych ludzi, no bo w następnym rokiem znowu Gorolskie Święto <laughs> będzie trzeba zrobić. No a jak, jak człowiek podziękuje, pokłoni się no i, i tym ludziom po prostu zrobi te miłe chwilki, to jest nadzieja, że i później nie zapomną, no i znowu jakaś ta koronka do tej kasy przyjdzie, no i będziemy zdolni to Gorolskie Święto znów zorganizować.
No to na sto procent. A co będzie na jedzeniu? Będzie takie samo jedzenie, jako było dycki, czy już żeście aj przyszli na to, że ja nie wiem, jakieś jakie hot dogi, hamburgery czy takie rzeczy?
No to właśnie hot dogi, hamburgery tam bardzo nie chcemy, bo to nie jest gorolskie jedzyni. Także jako za nas, za P Z K O na pewno będą te, te jedzonka, które były w tamtym roku, jak jelitko z kapustą, jak placki. No a nowość w tym roku będzie, jesteśmy ciekawi, jak zareagują na to ludzie. Chcemy, chcemy również robić tak zwane lejoki.
Mhm, czyli placki.
Takie placki z mąki, z jajkiem, takie bez, bez właściwie bezmięsne, czyli coś takiego, jak kiedyś nasi przodkowie jedli, jedli całymi dniami, czy, czy dość często, no to chcemy, chcemy po prostu zaoferować i zaoferować ludziom, bo to stosunkowo jest smaczne, no a cenowo znowu nie jest tak drogie, bo dzisiaj wszyscy dobrze wiedzą, te, te ceny poszły w górę astronomicznie. No i chcemy to czym najtaniej, żeby po prostu było, było, e, goście mogli spróbować i to, i tamto.
Mhm. E, posłuchaj, program Gorolskiego Święta je w Gazecie Gorolskiej, będzie też u nas na naszym portalu Zwrot kropka C Z, ale powiedz mi, na co ty się najbardziej cieszysz?
Ja się najbardziej cieszę chyba na tego Stefana Steca, no bo to, to jest muzyka tak, tako, co bardzo lubię, czyli taki ten folk rock, czy jak to nazwać, nie?
Mhm.
No i właśnie co porę tych, tych melodii jego, że słyszał na internecie, to, to się mi bardzo podobały, no i, i zobaczymy, no, jak się to wszystko ułoży, ale mam nadzieję, że ten Stefan Stec to będzie taki magnet w sobotniego wieczoru, no i że ludzie przyjdą obejrzeć jego koncert.
Także spotkamy pana prezesa pod sceną w pierwszym rzędzie.
No nie wiadomo, jak się to wszystko ułoży, no. Ja właściwie to będę miał ten itinerarz, gdzie, o której, co i jak, no i teraz trudno powiem, gdzie, kiedy będę, no bo jest trochę, jest trochę tych imprez, no i trzeba, żeby wszystkim podziękować, jakiś kwiatuszek dać, no i to jest mój obowiązek niestety, no.
Mhm, także do, do zabawy moc czasu nie będzie, to będzie aż po Gorolu.
No na pewno nie. Dla mnie zacznie zabawa w poniedziałek po Gorolu, nie?
E, To znaczy nie wiem, nie wiem, bo potem trzeba rozliczać projekty, a to też nie ma nic fajnego.
No, to u, na, u nas w P Z K O to jest na szczęście ten zarząd nowy, co jest, to jest właśnie ułożony z takich ludzi, którzy mają zawsze za coś odpowiedzialność, czyli, czyli są ludzie, którzy odpowiadają za finanse, za całe rozliczenie. Także znowu, żebym wszystko robił ja, to, to na pewno nie. No a właśnie dużo, dużo takich rzeczy zarządowcy po prostu robią. No i temu też mam nadzieję, że się to jakoś ułoży, bo to nie jest ani moja praca, ani praca dwóch, trzech ludzi, ale to jest praca ca- całego zarządu, gdzie każdy ma swój obowiązek, no i musi spełniać te obowiązki, no i, i po prostu podawać, dawać sprawozdanie z tego, jak się mu to wszystko udało. No jest to trochę taki twardy, twardy system u nas, no ale po prostu bez tego myślę, że trudno, trudno mieć jakieś wyniki, jak nie jest dyscyplina i, nie jest, i ludzie nie mają odpowiedzialność za to, co robią. Także to rozliczenie, tam na pewno trzej ludzie, którzy za to będą odpowiadali, no i to rozliczenie po prostu będą mieli oni głównie na głowie, no a ja znowu, ja znowu mam inne obowiązki, które, które po Gorolskim Święcie muszę spełniać, to znaczy się jakoś, jakoś dalej, dalej rozwijać to Jabłonkowskie Koło P Z K O, następne imprezy już planować, organizować, no bo Gorolskie Święto to jest duża impreza, dużo czasu, ale to nie tylko, nie tylko to, to trzeba, trzeba <clears throat> dalej rozwijać.
Mhm.
U nas chcemy dalej rozwijać współpracę ze szkołami, właściwie już od przedszkola chcemy zacząć, bo chcemy tam zrobić na Mazurowicach piaskownicę dla dzieci, jakieś, jakieś tam zabawy, żeby dzieci miały w plenerze, nie tam jak w Jabłonkowie jest przedszkole, to tam parę metrów kwadratowych jest ogródek. No to, to już chcemy to wszystko zrealizować. Chcemy od y, początku roku szkolnego, żeby już harcerze mieli swoją harcówkę, żeby <clears throat> udało, może nam się nawet uda, bo teraz już kończymy pomieszczenia, gdzie by klub młodych mógł mieć swoje własne, czy swoje, nie własne, ale swoje po prostu pomieszczenia. No i może nam się uda zorganizować młodzież, no bo to jest właśnie cały, cały, jak to powiedzieć, cała nasza idea zarządu po prostu młodzież, bo jak Przedtem było, no to naprawdę były imprezy, gdzie średnia była siedemdziesiąt plus. No i to wtedy bardzo mnie smuciło, że tylko my, starszacy, jak my się nazywamy, to przyszli na jajecznicę, na zarządowe zebrania i nie było młodych ludzi. No a w tej chwili już taka, jak się, jak to się mówi, ta, to światło w tym w tunelu świeci, bo jak były te brygady, co żeśmy mieli, no to już większość była średniaków i nawet przysz, przyszła młodzież pomagać.
Mhm.
W P Z K O co jest, no to cieszy mnie to, że na taką brygadę kiedyś jak przyszło pięciu ludzi, no teraz było nas dziewiętnastu w sobotę. No i trochę pracy się zrobi potem i znowu aż tak nie kapie z tego czoła ten pot, nie? Jak jest trochę ludzi i potem jest i wesoło i, i, i jednak, jednak człowiek potem, potem ma takie zadowolenie, że w towarzystwie czy w jakimś środowisku spe-, spędził ten czas i coś do społeczeństwa zrobił.
Gorolskie Święto to się dycki w niedzielę zaczyna pochodem. Będzie aj w tym roku pochód. Pochód będzie, a czy będzie siwek na początku pochodu?
No, siwek oczywiście to jest najważniejsza część, na, najważniejsza część tego pochodu. Siwek, siwek będzie. No a mam nadzieję, bo e, tradycyjnie e, Adam Ryłko jeździł na tym siwku, no i obiecał, że w tym roku, że, że będzie.
Obiecał, że pojedzie.
Tak mam nadzieję, że, że Adam dotrzyma tego słowa. No i cieszę się, że, że tak, tak się to ułożyło. No i podobno jest to bardzo realne, bo już jednak musi na tym siwku trochę potrenować i doszły do mnie słuchy, że, że Adaś już jeździ, trenuje na tym, na tym siwku, no i, i, i że na, na, zaraz z przodu tego pochodu będzie siwek.
Trenuje. No, bo to nie ma taki proste, bo on się musi nauczyć chodzić po tych schodach, że?
Tak, scho- po schodach i w ogóle no, w, w, jakim, w jakimś środowisku, nie? Gdzie są ludzie, gdzie, gdzie tam jednak te różne dźwięki są, no to trzeba, trzeba trochę poćwiczyć, bo to jeden błąd, no i siwek zrobi wio i, <laughs> i zniknie z drogi. Także podziwiam Adama, bo na pewno dla mnie by takie, takie rzeczy na koniku nie były, no ale jednak młodość jest młodość, no mam nadzieję, że wszystko się uda.
A wozy alegoryczne będą? Kiela ich będzie?
W tamtym roku było jedenaście, no myślę, że w tym roku też, też koło jedenastu, no ale trudno powiedzieć, no chyba, chyba będzie to same, bo Chciałem jeszcze załatwić jakąś karocę z, dla pani ambasador, bo jeszcze nie wiedziałem, że wtedy z Warszawy taka duża delegacja przyjedzie, a to jakby wszyscy potem chcieli jechać, to by był kłopot, no to tak żeśmy...
Mhm. <laughs>
No i trudno było z powodu właśnie koni. No wszyscy po prostu y, mówią, no niestety jedziemy we wozach alegorycznych, no to nie, karoca nie będzie.
Mhm.
No także, także będzie musieć iść i pani, e, <clears throat> pani marszałek, i pani ambasador, i pan konsul, i, i pan e, Bielica będą musieli iść razem z nami na czele pochodu.
Będą jakieś fajne zespoły w tym roku, bo, bo znaczy my mówili o tym, o tym wieczornym koncercie, ale je, je tam jeszcze co w programie takiego fajnego, na co byś chciał zaprosić?
No, wiesz co, jako w tym roku jest bardzo ciekawy program w piątek, bo w piątek wieczór wystąpi, wystąpi właściwie zespół polsko-ukraiński Zazula.
Mhm.
No i oprócz tego przedtem czy potem, nie wiem dokładnie, jeszcze wystąpi, <clears throat> wystąpi też polski zespół Składnie Archaiczny, to tu jest gdzieś od Żywca, jeśli się nie mylę.
Mhm.
No a ma jeszcze wystąpić Mladost jako słowacki zespół, który teraz bardzo, bardzo wiesz, idzie w górę.
Mhm.
Te, te, te ratingi, czy jak to nazwać, ratingi go, go dają w górę ku, ku tym już lepszym zespołom słowackim, także że zobaczymy, także piątek będzie bardzo ciekawy.
No ale ono ten piątek z ostatnimi rokami był taki, że coraz więcej ludzi w piątek przychodzało na Gorolskie Święto.
No, no właśnie temu żeśmy zrobili ten program e, naprawdę dobry, no i później e, te różne kapele nasze będą tak jak każdym rokiem koło tych bud e, śpiewały, no i kto tam chce po prostu wrócić do młodości i zaśpiewać sobie, no to ma możliwość i ogień będzie tak jak było w każdym roku, no i dużo ludzi się cieszy właśnie na ten piątek, nie? Bo, bo wiesz, w sobotę, <clears throat> w sobotę to już jest taki, jak mówię, dużo tych obcych ludzi, czy obcych, no takich młodych, tak tego to już, już nie ma, nie ma, nie ma ten koloryt, co w ten piątek, co jest tak trochę na spokojno i, i to no zobaczymy. No. Dla nas to jest takie, wiesz, bo pierwszy raz to robimy, no i tej pomocy, wiesz, tych, tego starego zarządu, dałoby się powiedzieć, było częściowo, bo niektórzy nam pomogli, a niektórzy po prostu no, zostawili nas, nauczcie się pływać. No to zobaczymy, jak, jak żeśmy się <laughs> nauczyli pływać.
<laughs> Dobra, słuchaj, nie będę cię już tu moc długo dzierżeć, bo roboty przed wami jest strasznie moc.
Ja ci dziękuję moc za spotkanie, za rozmowę. Zapraszamy na Gorolskie Święto wszystkich, którzy nas po-, posłuchają. My tam też jako Zwrot będziemy. No widzisz, a będzie transmisja online?
Będzie, będzie i z rynku, i z kościoła, i później chyba pięć, pięć kamer streamowych będzie w, are, w areału. No i właśnie chciałbym, nie wiem, to co mówiłem na początku, jeżeli się, jak się uda, to by chciał tych, tych, tych głównych ludzi tam poprowadzić po, po, tym, po tych wszystkich atrakcjach, które tam mamy. No zobaczymy, co jest możliwe, co nie ma, bo też wiesz, jak ci, jak ci tu pani, pani marszałek przyjdzie, będzie chodzić z pięcioma gorylami koło siebie, no to, to trudno potem się poruszać.
A ja myślę, że ten, ja, z tego co ją znam, to, to ona się tam między tych ludzi dostanie, pomimo tych swoich goryli, <laughs> także na, na pewno także zapraszamy na Gorolskie Święto, zapraszamy tych, co nie mogą przyjść, aby się podziwali w internecie.
No. No, mam nadzieję. No, no, no. No.
A tobie dzierżę wszystkie palce, całemu, wszystkim organizatorom, co by się wam wszystko podarzyło tak, jak se, żeście sobie zaplanowali.
Także dziękujemy i jeszcze raz zapraszamy na Gorolskie Święto. Mam nadzieję, że się tam zobaczymy. Na koniec chcę powiedzieć do zobaczenia, no i na Gorolskim Święcie. Spotykajmy się.